Dziś powiem Wam, kim był Józef Bem. Lecz jeszcze zanim zacznę opowiadać, to zostawcie łapkę w górę, więcej osób się o tym dowiedziało i subskrypcję, żeby być na bieżąco z takimi ciekawostkami. Józef urodził się 14 marca 1794 w Tarnowie. Swą karierę wojskową rozpoczął w 1810, kiedy to został podporucznikiem armii napoleońskiej. Brał udział w kampanii rosyjskiej i w obronie Gdańska. Potem brał udział w powstaniu listopadowym. Walczył w bitwach pod Ostrołęką czy Iganiami. Po upadku powstania udał się na emigrację. Najpierw był w Niemczech, a potem przeprowadził się do Francji. Mieszkał tam do 1848, kiedy to wziął udział w rewolucji wiedeńskiej i powstaniu węgierskim. Dał się poznać jako genialny dowódca. Potem pojechał do Turcji, gdzie mimo trudnych początków został generałem. Kto wie, czy gdyby nie zmarł przedwcześnie na malarię, Imperium Osmańskie byłoby jeszcze długo liczącym się graczem. Bem zmarł 10 grudnia 1850. Do zobaczenia!